Och, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku The Sims cztery, a przed wami dzisiaj Aurora. Musiałam nagrać ekran startowy, ponieważ on jest przepiękny. Czy ja już wam... Nie, no już wam mówiłam, że ja go uwielbiam. Wiem, że był strasznie, strasznie, strasznie um, negatywnie przyjęty, przynajmniej ja takie mam wrażenie wśród widzów, natomiast dla mnie on był genialny i w ogóle cały ten koncept zmieniającego się tutaj tła w zależności od aktualizacji to cudowność. I słuchajcie, Aurora dzisiaj, kolejny odcinek Aurory. Ja sobie tutaj oczywiście ustawię filtr pod Aurorę. Chociaż się wam przyznam, że ostatnio uważam, że kolory w grze chyba podobają mi się bardziej. Mam na powrót <laughs> miłość do oryginalnych kolorów. W ogóle włączenie The Sims cztery teraz jest dla mnie jakieś takie dziwne, bo ja non-stop, słuchajcie, gram w jedynkę. Non-stop! Ja jestem zakochana w The Sims jeden aktualnie. Jest to yy, dla mnie top. Uprzedzając pytania, bo tam niektórym się w ogóle nie włączała, była aktualizacja do jedynki, więc nie wiem, czy sobie ją zrobiliście, czy nie, ale powinna wam się odpalać, jeżeli wam się nie odpalała. I chyba tyle z takich rzeczy. Jezu, i w ogóle to jest najpiękniejsza działka. Ej, to jest najpiękniejsza działka, jaką widziałam. To jest w ogóle moja topka działek. Ja muszę tutaj jeszcze kogoś prowadzić, bo po prostu ten dom na tej działce magia, magia. Muszę sobie coś tutaj jeszcze innego ogarnąć, no ale on jest taki bardziej magiczny. Słuchajcie, pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek, subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, i możliwości tam innych form wsparcia. Ehm, kodziem Scarlett podczas robienia zakupów na E A P P i ja w ogóle z tego miejsca mega wam dziękuję, że wykorzystacie z tego kodu. Naprawdę, bo korzystacie z niego, wpisujecie go, mam takie informacje oczywiście i jest mi, no jest mi totalnie miło, że jak robicie zakupy dla siebie, to jednak się nie chcecie, żeby te sto procent szło tam do E A, tylko żeby ten pięć procent z tej kwoty było przekazane mnie. Ja y, nie wiem, no, no i to jest po prostu... No kochani jesteście, dziękuję, po prostu, dziękuję. I co jeszcze? <laughs> O, o właśnie. Ale o tym już wam tyle razy mówiłam, że już nie będę was dręczyć. Po prostu cały czas, tak, cały czas mnie dręczy ten kaszel po chorobie. E, dobra, lecimy. Na czym my skończyliśmy ten odcinek? Skończyliśmy chyba na tym, że Aurora została <laughs> ukąszona przez wrzeciono. <laughs> Cudowność, w sensie przez Vlada. E, I Aurora zamieni nam się tutaj w wampirzycę. I ja mam już pomysł na to, co zrobimy. Nie wiem, czy widzieliście zasady wyzwania Aurory, bo macie je w opisie, one są zmienione, nie są takie jak szły oryginalnie. Aurora staje się wampirzycą i ja mam tutaj zagwozdkę, bo ja z tego co pamiętam, to y, kiedy jest się wampirem i kupi się temu wampirowi trumnę, to on jest w tej hibernacji wampirzej simowej, nie? Y, I ja liczę na to, że faktycznie tak jest, ponieważ Aurora będzie teraz niegrywalna, a Filipem będziemy próbowali znaleźć odtrutkę na ten wampiryzm i ja pamiętam, że miałam podobny motyw w R W D G w pokoleniu Anubisa i Flair, natomiast tym razem troszkę sobie go właśnie powtórzymy, ale już minęło tyle czasu od tych Anubisa i Flair, że myślę, że możemy.
I yy, bo w oryginale zasady Aurory były nudne. I jak to ogarniemy, to już tutaj mamy Ariel. I jeszcze tutaj yy, taka yy, mała uwaga, bo też właśnie pisaliście mi w komentarzach, że no właśnie się zastanawialiście, co z tym wrzecionem i czemu jak dorosła będzie jest to wrzeciono. Yy, jest to po to, żeby już nam dorastały dzieci, ponieważ ja na przykładzie Kopciuszka wiem, że to jest nudne takie oczekiwanie, aż podrośnie nam kolejne pokolenie, więc ja chciałam już je wcześniej załatwić. Wiem, że ona była tam nastolatką i w ogóle i to nie jest zbyt takie um, mądre może w taki sposób to robić, ale chodziło mi po prostu o to, żeby te dzieci już się pojawiły i w momencie, kiedy Filip będzie szukał tej odtrutki, no to żeby te dzieci nam podrosły, żebyśmy mogli sobie pójść do kolejnej części wyzwania, tym razem do Arielki i pogrywania Arielką. Ja nie wiem jeszcze, czy będziemy mieszkać w Sulani, czy będziemy mieszkać gdzieś indziej. Sulani i mm, słuchajcie, do Ariel, no skoro już jesteśmy, to włączę. <laughs> Do Ariel jeszcze, jak się nazywało to, to czy nie, tylko ja je mam dosyć mocno i teraz aktualnie takie ograne, ponieważ y, ja tam miałam Rzym. Nie wiem, czy kojarzycie Rzym u mnie, Albion, epokę rzymską. E, To jest, słuchajcie, Tartosa. Tartosa też jest taka magiczna. Jest tutaj działka, która by się nam idealnie nadawała, czyli ta działka, nie? Tutaj ona jest otoczona y, wodą i można byłoby tu pływać. W sensie nie wiem, czy w tej... Nie no, w tej części chyba też można pływać Tartosy. Zresztą dajcie mi znać, jak wiecie, bo ja nie kojarzę, gdzie można pływać, a gdzie nie konkretnie. No ale teoretycznie tutaj mogłaby sobie żyć Arielka, tylko że z drugiej strony nie wiem, czy to nie byłoby nudne. W sensie nie wiem, czy ją faktycznie tutaj wprowadzić, a ten dom jest bardzo ładny. Nawet nie wiedziałam, że on jest taki ładny. E, czy ją wprowadzić tutaj, czy ją wprowadzić do Selvadorady? Może ja wam zostawię przypięty komentarz i tam będziecie mogli dać znać i w ogóle na Instagramie jeszcze się was zapytam o to. <clears throat> Przepraszam. Ech, jaką macie opinię? Jest, jak mnie denerwuje ten kaszel. Jak mówię to i wychodzę na zewnątrz, to po prostu się to wzmaga. I nie, nie, spokojnie, byście się nie martwili, nic mi nie jest, nie mam żadnych problemów, wszystko czyste i ogólnie, tylko to ta, ta grypa, na którą chorowałam, się niestety charakteryzuje tym, że jeszcze przez miesiąc albo dłużej będzie mnie to po prostu męczyć. Dlatego dbajcie o siebie i uważajcie, bo mm, nie fajnie jest to złapać. Nie dość, że was odcinam na kilka dni, to potem, jak widzicie, tak jak ja, macie ten problem. <clears throat> A to trochę mi utrudnia nagrywanie, nie ukrywam, ale staram się jakoś to tamto przezwyciężyć, wiecie, no... Yy, mm, nie jest to nic y, jakiegoś wyjątkowego, wiele osób y, przez to przeszło. Dobra, i lecimy tak. Ignaś. Ja w ogóle myślałam, że oni za, na ten moment, kiedy my tu już będziemy, to oni sobie <laughs> zejdą z tego simowego świata. Y, ale jednak to wszystko jest teraz pozmieniane i wygląda inaczej. Mm, ale zostawiamy Aurorę, y, dziwny gość. Y, Opiślający rozbłysk towarzyszący mu huk za... A, czekajcie, bo my mamy, no tak. O, no tak, no przecież my mamy, mm, tylko my nie mamy tutaj telewizora, więc nie będziemy mogli tego oglądać, więc nie zrobię tego tutaj. Mm. Ale jest to wyzwanie, nie?
Filip, pójdziesz do pracy, ale jeszcze się zdrzemnij. Ignacemu brakuje rozrywki, więc ja bym chciała, żebyś tutaj pogłaskał pieska i zrobisz może więcej opcji przyjazne. Pochwal, pocałuj. Powinieneś chyba, powinna ci chyba zabawa z tego przyjść, nie? I możesz tutaj jeszcze zrobić naszą, naszą lesję, opieka nad zwierzakiem, wyprowadź, zawołaj, poproś o załatwienie. O Jezu, od razu jak ci towarzystwo i wszystko idzie. Przyjazny głaszcz uspokajającą. Dobra. Anastazja Rico. Energii Anastazji Rico niewiele u Anastazji Rico, ale sobie skorzystasz, weźmiesz prysznic Anastazja. Nie wiem, czy potrzebują jedzenia, no ale wypadałoby tutaj tak to sprzątnąć. Um, tu wyrzucisz zepsute jedzenie i zrobisz śniadanie. Tak, podaj śniadanie, nie wiem, sałatkę owocową. Aurora, ty nie masz co robić, więc pójdziesz to naprawić i tutaj będziesz to wycierać i będziesz wyrzucać śmieci. Um, Arielka, ja bym chciała, żebyś ty jeszcze się zdrzemnęła. Um, tutaj nocnik jest strasznie osikany, ale ucz korzystania z nocnika Gerwazy, bo Gerwaś chyba potrzebuje nocnika. W ogóle Gerwaś, ile ty masz dni do zmiany grupy wiekowej? A, dobra, to... A, okej, trzy dni. E, czy wszyscy znają swoje zadania? Wszyscy znają swoje zadania. Nie wiem, kiedy ty się w wampira przemienisz, ale yy, chyba niedługo. Tak mi się wydaje. Więc Aurora, tutaj ty będziesz to ogarniać i ja będę musiała jeszcze tak czy siak Aurorze wbić dziesiąty poziom śpiewania, <laughs> zanim przejdziemy do kolejnej grupy wiekowej. Tylko jak ona będzie wampirzycą, to nie będę mogła tego zrobić. Yy, więc nie wiem, jak to nam ostatecznie wyjdzie. Niewiele nam zostało czasu na to, więc ćwicz śpiewanie. Będziesz męczyć cały czas to śpiewanie. Uczysz? Uczysz. Dobra. Uczysz małego. Ty nie wiem, czy jesteś zesikana? Nie, nie jesteś zesikana. Ty aktualnie jesteś dobrze tutaj ogarnięta. Mm, Anastazja, miałaś posprzątać. A, bo zlew jest. No tak, no przecież ja ci każę sprzątać, a tu zlew jest nieogarnięty. No dobra, to ogarniemy to tak, tak, tak. To nie wiem, co to jest. Ciasto miodowe zepsute, no też do kosza pójdzie. Yy, Filip śpi, bo no on i tak idzie do pracy. Więc żeby miał energię i tutaj tak, Filip, ty yy, osiągnij czwarty poziom charyzmy. Dobra, nie masz czwartego poziomu charyzmy, więc awansu nie dostaniesz. Dobra, Filip idzie do pracy. Gerwaś, czy ty robisz tę kupę już? Ducho imię, imieniu Śnieżka słabnie. Śnieżka z każdym dniem coraz bardziej traci więź łączącą ją światem materialnym. To chwila, chwila, chwila. Gdzie ja mam Śnieżkę? Gemma, Śnieżka Disney. Dobra. To chodź, ty zrobisz... Yy, yy.
Wzmocnij. I to bardzo proszę, dostarczysz. Nie wiem, kim jest ta Gemma. Czemu nie dostarczysz tego za pomocą Plopsy? O co chodzi? Coś jest nie tak z tą skrzynką? Czy może jest nie tak? Nie wiem. Okej, dobra, teraz działa. Dobra, i ty tak, ty to wyczyścisz. Gerwaś, ja bym chciała, żebyś tu podszedł. Au... Arielka, nie Aurora, też tutaj podejdziesz. Imię na A. No i tak, ja się będę teraz mylić. Tutaj to zostawiamy. Ty y, zrobisz tak, no tak, tu wyrzucasz śmieci, tutaj weźmiesz porcję. Mm, ty sobie weźmiesz porcję, ty sobie też weźmiesz porcję, ty sobie weźmiesz porcję. Hej, ty, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Tak wiemy, tatusiu. Urodzinki, urodzinki i ty też sobie weźmiesz porcję. Ty nie jesteś w stanie zejść, no to ja trochę to szczytuję i cię po prostu tu przeteleportuję. Weź sobie porcję i będziesz tutaj, nie wiem, zaśpiewaj piosenkę. Ty sobie też będziesz ćwiczyć śpiewanie. Muszę usunąć te krzaki barabara, bo ta Leslie non-stop tutaj w nich jest i potem ma ten skunksowy aromat i trzeba się z tym męczyć, więc usunę je. A Śnieżkę sobie tutaj wrzucamy. Tajemnicze pudełko. Dostaliśmy jakieś tajemnicze pudełko, dobrze wiedzieć. Oj, mamusia przyszła, ale mamusia... Mm, e, nie pukaj nam do złego miejsca. Cześć, mamusia. <laughs> Wyglądasz jak siostra. Totalnie piękna, gładka cera, nie? Ale Aurora była bardzo podobna właśnie do, do niej. Ale Aurora, mm, ty się czujesz zbyt nieswojo. Dobra, rozumiem, że zaraz ci to przejdzie. Czego tutaj nie masz? Czy to wystarczy obawa przed zawiedzeniem rodziców? No przestań. Przestań, kochanie, chodź tutaj. Mm, a, i ty wróciłeś z pracy, ale ty jesteś tak padnięty, że też idziesz spać. W ogóle wszystkich wysłałam tutaj do snu, wiecie? Bo on jest padnięty, Anastazja, o, Anastazja może już wstaniesz sobie. No ale ogólnie była w bardzo złym takim nastroju, źle się czuła, może ona przeczuwa, że mm, dzieje się coś dziwnego, jeśli chodzi o naszą Aurorkę. E, sprzątnij, sprzątnij. Co jest, Aurora? Weź porcję. Bo tobie głód leci, nie? Ach, nie jesteś w stanie jeść. O, piękne kły! Ty chodź tutaj, zainteresuj się, co się z nią stało. Okaż czułość jej. Mm, I co ty tutaj masz? Flirtować z kimś, więc chodź, romantyczne flirtuj. Szepcz o pragnieniach. Ty już nie kochasz Ignacego? Nie, oczywiście, że nie. Ja nie wiem, o co chodzi, że z Ignacym tak relacje spadają, ale już olewam tego Ignacego. Rozmowa o obawach, rozmowa o obawach dotyczących związku.
Gadka na podryw. Złagodzone obawy. Mhm. Poślij pocałunek. Dobra, to ty się już czujesz dobrze? To możesz ćwiczyć śpiewanie, bo chcę, żebyś jak najwięcej tego śpiewania tutaj miała. Okej, podaj kolację. A zjadłabym taką z- zupę rybną. Oj, zjadłabym. Możecie się barabnąć z Filipem? Bo jemu zabawy mało jest. Mhm. O, ktoś dzwoni. O, Gryzelda. Gryzelda, ty to tutaj zrobiłaś nam dziwną rzecz. Przeklełaś młodą. Dobra, to już po barabara, to ty sobie ćwicz śpiewanie dalej. Ile dasz radę, tyle śpiewaj. Okej. Weź sobie porcję. Ignaś? No Ignaś, nie czujesz się najlepiej, ale możesz zejść tutaj, wziąć sobie porcję. Yy, zaproponuj wodzicielski taniec, trzymaj za ręce. Oni się nie lubią. Ja nie wiem, co z tym Ignasiem jest. Ignaś tak z wszystkimi flirtuje, a potem wychodzi na to, że się nie lubią. A ty miałaś spać. I czemu ty zrobiłeś w pieluchę? Ty też idź spać. Mieliście spać. Co z wami, purchlaki? Będzie trzeba was przewinąć, ale na razie to po prostu śpijcie. Ja w ogóle nie wiem, czy wam opowiadałam o tym, jak ja bardzo lubiłam grać z dziećmi w The Sims innych. Ty zrób, weź na smycz, albo inaczej. Opieka nad zwierzakiem, wyprowadź yy, krótki spacer. Bo bardzo chciała Leslie wyjść, więc... Czy tam chciał? Chciała, bo to dziewczynka. Yy, więc ją wyprowadzisz. I mamy kolejny dzień. Ja cały czas czekam, aż tutaj Aurora się nam zwampirzy. Aurora, wstań. Nie wiem, kiedy będzie na ciebie moment bycia wampirzycą, ale mam nadzieję, że już niedługo, bo nie mogę się doczekać, aż zrobię ci piękną kryptę. Tak, będziemy robić kryptę Aurorze. Tutaj otwieram i szukamy jakiegoś jedzenia zdecydowanie yy, <coughs> dobrego, czyli nie jakiegoś starego. E, tutaj czekaj, bo... A, czekaj, czekaj, czekaj. Ty nie poszłaś skorzystać. Mnie to denerwuje strasznie, że te interakcje się tutaj tym simom anulują. W jedynce się nie anulują. Ja się już odzwyczajam od tego, że tutaj nie trzeba więcej trochę, żeby to wszystko działało. Ty się dajesz przewinąć i jesteś brudaskiem głodnym. Ale tutaj Anastazja się będzie tobą zajmować, będzie cię uczyć korzystania z nocnika Gerwaś po tym, jak cię przewinie. Ignaś, czujesz się dobrze, a za to na przykład Arielka nie czuje się dobrze, więc Arielka, czy dziadzio Ignaś może cię tutaj... Mm, czekaj, bo ty y, też jesteś do przewinięcia z tego, co ja pamiętam. Y, I jesteś biedna. Mhm. A ty nie miałeś iść spać? Idź sobie jeszcze spać. Tutaj się inni tobą zajmą. Dziadzio Ignaś, przewiniesz Ariel.
Hej no, idź korzystaj z toalety. Ucz korzystania, Gerwaś. Gerwaś, idź z toalety korzystać. No ucz korzystania z toalety. Gerwaś, halo. Czemu to tak chodzi tragicznie? No. I potem ty, Gerwasia, tutaj tak, wszyscy będą się wokół zajmować <laughs> dziećmi, tylko nie rodzice. Wykąpiesz, bardzo proszę, Gerwasia. Aurora się nie będzie zajmować, dlatego że, o Jezu, Aurora, jak ty się źle czujesz, sprzątnij. Nie możesz śpiewać pewnie, nie? No ale rzeczywiście, że nie możesz śpiewać przez te nastrójniki. Czy to wystarcza? Czuję się szczęśliwa. No to co ja mam z tobą zrobić, jak ty się do niczego nie nadajesz? Ja myślałam, że ty będziesz śpiewać teraz. Ale wychodzi na to, że nie. Uuu, jak się przeteleportowało dziecko. Dobra, to chodź, podnieś je. I zaniesiemy je na śniadanie. Dobra, i... Yy, nie, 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 a ty musisz iść do pracy, bo ja chciałam, żebyś tutaj... Ach nie, to jej nie zniesiesz. A ty jesteś w stanie tutaj podejść sama? Nie jesteś pewnie. Mm. Dobra, to i tak nie mam jak to zrobić. To y, ty zrobisz y, tutaj y, przyjazne... Tuptuś, pogawędka, poznaj. Y, oglądaj, sprawdź jak się ma małe dziecko. Nie, ale zrobisz po prostu podnieś i ty, go, ty ją wzniesiesz. Skoro i tak nie możesz śpiewać, chociaż zadbałam ci tutaj o nastrój, to mm, z tym, żebyś mi tutaj pomogła. Więc weź Arielkę. Oho, życie ono działa. Jestem bardzo niezadowolona z naszego związku, jeśli będziesz zachowywać się wobec mnie pod... O! No weź! No weź! Ty śpisz, o co ci chodzi? Idź do pracy w ogóle. Co ty, Purchle, jesteś taka wściekła? Purchle! Podnieś się. I naprawdę, ej, strasznie działają te dzieci w tej czwórce teraz. Nie, nie, nie gra mi się za przyjemnie nimi, więc nie mogę się doczekać, aż one podrosną. Autentycznie. Ty się weź nie baw, tylko yy, poczekaj, aż yy, matka cię tutaj ogarnie. Nie wiem. Ucz korzystania z nocnika, Ariel. I tak jesteś brudna.
Możemy cię uczyć? Jezuniu! Ja... Czy ja mogę normalnie to dziecko podnieść, nauczyć czegoś, wnieść, zadbać o nie? Czy ono w ogóle będzie żyło tak własnym życiem? Posadź Ariel tutaj. Gerwaś, jesteś umyty? Jesteś umyty. Gerwaś, idziesz sobie wziąć porcję. I ty też sobie chodź weź porcję. Nie wiem, ile zostało. Cztery porcje, no dobrze. Ty jak zjesz, też sobie weźmiesz, w sensie ty jak zjesz, będziesz kąpana. Nie, nie słuchaj go, on idzie do pracy. Ty miałeś iść do pracy. Co ty tutaj robisz? Nie miałeś iść do pracy? God! No oszaleć idzie. I to delikatnie rzecz ujmując. Gawosz, do mamy. Ty miałaś ją wykąpać teraz, tak? Przygotuj kąpiel z bąbelkami dla Ariel, bo Ariel ma zabawy, mało towarzystwa, mało, to zrobimy jej kąpiel z bąbelkami. Tylko żeby nie zrobiła kupy w międzyczasie, bo widzę, że tutaj ma mało pęcherza. Nie, naprawdę źle się gra dziećmi teraz. Zdecydowanie się nimi źle gra. Pamiętam lepsze czasy <laughs> tej gry. Proszę mi to naprawić. Aha, zrobiła w pieluchę. No oczywiście. No oczywiście, że zrobiła. No oczywiście, że musiała. No nie dało się inaczej. No oczywiście. God. To jest po prostu nie, nie do ogarnienia, jak bardzo tutaj to <laughs> działa. Nie, dobra, już nie będę narzekać, bo dzisiejszy odcinek będzie takim narzekaniem. A ja po prostu czekam dzisiaj. O, znowu została opryskana. Jeszcze mam jakiś krzak, że cię opryskali, Leslie? No chyba musi być jeszcze jakiś. Zrób kąpiel dla Leslie. Czy ty już masz kolejny punkt? Tak, masz kolejny punkt, więc idź robić kąpiel dla Leslie. Ej, dobra, jest jeden plus tutaj w tej grze, muszę wam powiedzieć, bo tutaj nie trzeba przyjaciół, żeby <laughs> mieć awans. Nie musisz się z nikim lubić. Możesz się z wszystkimi nie lubić. A i tak dostaniesz awans, więc tak, jest to plus w tej grze.
I ty sobie tutaj weź resztki. O! Jest! Jest! Przemienia się w wampira! O! Cudownie! Cudownie! O tą przemianę wampira nic nie robiłam. W ogóle jak ładnie ona wygląda. Tak no, naprawdę powiem wam, wygląda to całkiem ciekawie. <laughs> Już sobie zdjęcia porobię. Bo będą mi potrzebne do miniatury. I to pasuje tak do niej, nie? Te fioletowe oczy, ten różowy strój i w ogóle. <gasps> Jezu, co ona ma za strój? Co ty masz na sobie? Podejdź tutaj! Ja nie kojarzę w ogóle tego zestawu. Czekaj, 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 zanim cię zhibernuję tutaj, wampir. Pokaż mroczną postać, co ty masz na sobie? Jezu, jaki miks się tutaj zrobił. O, nie mogę. Nie no, zmień sobie strój. Mm, mm, w sensie inaczej. Więcej opcji, wampir, ukryj mroczną postać. Nie ma tutaj jakiegoś mdlenia wampirzego, prawda? Nie ma. Bo wiecie, bo teraz jest problem, no bo ona powiedzmy, że już niestety nie egzystuje w tym naszym simowym świecie. A skoro nie egzystuje, to wypadałoby, żeby tutaj powstało takie o. Takie o! A co przenosicie mi do wyposażenia? Nie możecie mi nic przenosić. Więc skoro ona została uśpiona przez klątwę, wrzeciono złe i w ogóle życie złe, wszystko było złe, tory też były złe, to muszę zrobić jej tutaj, wiecie, miejscówkę, więc dajcie mi chwilę, widzimy się za chwilę. Mamy to, słuchajcie, tutaj się znajduje. Nie wiem, czy nie przeniosę sobie tego, więc czekajcie, przenieść do... Cały ten budynek, czy nie przeniesiemy sobie gdzieś tutaj w krzaki, żeby był bardziej taki ukryty. Bo można, o właśnie, i tutaj zrobimy jakąś taką ścieżkę, będzie można sobie dojść tędy, bo to ma być takie dzikie, nie? I taki ma być klimat. I zaraz oczywiście to w środku ogarniemy, tylko przejdę sobie teraz tutaj do malowania terenu i zrobimy sobie ścieżkę. Delikatnie oczywiście, miękkość większa i tutaj tak delikatnie, delikatnie taką ścieżkę poprowadzimy.
O. Żeby to było właśnie w ten sposób. I oczywiście ten budynek się różni od tego naszego głównego, ale tak właśnie chciałam, żeby było. Zobaczę, czy mi to będzie pasować. Jeżeli nie, to go przerobię. Zrobimy go takiego ciemnego jak te tutaj. Ale na razie myślę, że może zostać, bo chciałam, żeby Aurora miała taki, wiecie, że ona taka delikatna i w ogóle, to żeby jej budynek też był taki, ten tutaj, ten... Ta krypta, żeby była taka właśnie też delikatna, bo tak, bo budujemy właśnie kryptę <laughs> jej, jakby ktoś nie, nie ogarnął. Mm, więc sobie to zrobimy i ustawimy sobie oczywiście tutaj jakąś, jakiś ładny kamień, pewnie ten kamień, bo ten będzie najlepszy tutaj do tego, dobra. E, I lecimy sobie ze ścianą. Okej. I szukamy łóżka, czyli trumny tak naprawdę wampirzej, więc lecimy sobie, żeby było łatwiej, to wygoogluję po prostu sobie wampiry. Wygoogluję, co ja mówię, <laughs> wyszuka. Wampiry są gdzie? Gdzieś tutaj. Ucieczka, zjedzmy. O, jest, wampiry. I tutaj sobie zrobimy tak. O, tak, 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 właśnie tak. Taką za sześć tysięcy pięćset może być. I może być taka, dobra. I tutaj wypadałoby jakieś takie, o, właśnie coś ten deseń. No, tak, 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 zdecydowanie tak. Pięknie. I jeszcze jakieś takie kwiaty, żeby to nie było takie mm, nudne. Tylko teraz pytanie, jakie, żeby to ładnie wyglądało. Na pewno tutaj byśmy wrzucili. Okej, naprzód, ale tutaj w środku też coś musi być, bo to nie może być takie o. E, czemu nie... W sensie... Mm, chciałam powiedzieć, czemu nie urna, a tak naprawdę przecież ona żyje. <laughs> O Jezu. No zakręcona jestem, zakręcona. Nie ukrywam, że <clears throat> jeśli trochę tak. E, tutaj jeszcze kwiaty, proszę bardzo. Kwiaty, kwiaty, kwiaty. Ja szukam najchętniej to takie właśnie róże bym znalazła, ale chyba tu nie ma tak róży, o. To może to po prostu wrzucę tu raz i tu dwa, żeby były. Dobra. Są. I teraz do środka tutaj wpadałoby też dać kolumny, bo to w środku jest, widzicie, puste, a to zawsze ładnie wypełnia przestrzeń. Tu tak, tu tak, tu tak i tu tak. Dobra. Nie będziemy się starać, żeby ona nie powstawała, czyli żeby ona cały czas była w hibernacji. I ja mam nadzieję, że faktycznie to jest tak, jak mi się wydaje, że ta hibernacja jest taka stała, bo jeśli nie jest, to nie będzie super. Mm, więc, więc tak, to będziemy weryfikować. I...
Kurde, szkoda, że tą zasłoną tak okno zasłaniać. Chyba sobie faktycznie zrobimy jakąś taką. Bo ona trochę nam tutaj y, przepuszcza, tylko że ona ma kolory straszne. No ale dobra, niech będzie. Aurora, chodź, musisz odegrać swoją rolę. Zmień sobie strój. Możesz mieć ten. Albert, idź sobie. I rozumiem, że ty możesz tę hibernację tutaj robić. Jest, hibernacja. Wampiry nie obudzą się z hibernacji, jeśli nie muszą. Idź. Udajemy, że y, zapadłaś w sen. Więc bardzo proszę. <laughs> Mamy to! Moi drodzy, mamy to, mamy to, mamy to. I w kolejnych odcinkach będziemy już działać w taki sposób, że będziemy szukać lekarstwa. No bo oczywiście książę musi uratować Aurorę. Ze smokiem się nie będzie bić, ale za to może szukać lekarstwa na wampiryzm. A ja już się z wami żegnam i dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i klasycznie standardowo trzymajcie się cieplutko. Cześć!